Jak przygotowania do matury?
W miarę idą, jeszcze 3 miesiące zostało, także trochę czasu jest.
A z czym masz największe problemy, jeśli w ogóle masz problemy?
Z matematyką trochę tak.
Każdy uczy się jak umie, no, swoimi sposobami.
A jaki jest twój sposób?
Ja głównie ze słuchu na lekcjach. I potem w domu tylko czytam, no i to wystarczy. Przynajmniej w moim przypadku.
Właśnie mamy plan się przygotowywać, aczkolwiek jeszcze tego nie zaczęliśmy, tak?
Na razie tylko sekcja alkoholowa. Gaz daje gaz.
Najlepsze było to, że miałem zacząć ferie. Wyszło tak, że nie zacząłem nic, bo za dużo było imprez i za dużo takich zajęć było. Ale teraz planuję ostro się wziąć. Nie? Najlepiej coś jeszcze z koleżanką na Skype'ie, o dobry sposób to jest. Zrobimy sobie matury i w ten sposób fajnie sobie tam można powtórzyć wszystko.
No, trzeba się uczyć cały czas na bieżąco, żeby systematycznie dojść do matury, prawda? Nie, no uczymy się od paru dni.
A ja raczej z repetytorium albo spotkania z kolegami, koleżankami i będziemy sobie razem powtarzać materiał.
Na internecie są różne materiały, z których można korzystać. Jest wiele osób, które na przykład prowadzą takie różne przygotowania i na przykład oferują pomoc za na przykład 10 zł, wysyła się SMS-em i tak zarabiają, a na przykład dla nas to jest też pomocne, bo dużo osób może zdać maturę przez to.
Cały czas powtarzam materiał. No i jakoś idzie, mam nadzieję, że do matury zdążę.
W szkole przede wszystkim są powtórki i po lekcjach zawsze zostajemy, uczymy się, no i dodatkowo w domu, także z repetytoriów.
A ile godzin dziennie na przygotowania do matury poświęcacie?
Przynajmniej ja tak od 2 do 3 godzin muszę. Bo mi nauka ciężko wchodzi, więc chcę tak porządnie się przygotować.
Ja tak samo, mniej więcej 2-3 godziny.
Przygotowania do matury to od 3 lat właściwie, ale teraz to już byle dożyć do marca i będzie dobrze.
Ile godzin dziennie chcesz przeznaczyć na przygotowania do matury?
No chcę to rozdzielić na chemię i biologię, więc mniej więcej tak po 2 godziny na to i na to, może troszkę więcej, jak mi to tam pójdzie. Znaczy na pewno w kwietniu, w marcu będę się uczyła więcej.
Ze znajomymi staramy się jakoś uczyć, tak żeby pomagamy sobie nawzajem.
Były takie kursy przygotowawcze. Taki pan jeździł po szkołach i omawiał, co będzie na maturze.
Ile godzin dziennie poświęcasz na przygotowania?
Myślę, że najwięcej poświęcam na matematykę. Na pewno codziennie około 2-3 godzin, bo jest ważne, żeby się dobrze przygotować.
Denerwujemy się, no najważniejszy egzamin w naszym życiu, prawda?
A zacząłeś już przygotowania?
Powoli zaczynam, jeszcze studniówki nie było, więc mam jeszcze czas.
A ty?
No przygotowania trwają powoli.
Średnio z 2-3 godziny. Na powtórki same. Z 2 godziny 3.
Bardzo się denerwujesz przed maturą?
Troszkę. Na razie jeszcze nie tak bardzo. Myślę, że to będzie im bliżej matury, tym będzie coraz większy stres.
Na pewno jak najwięcej odpocząć do matury, poczytać książkę wieczorem, do biologii oczywiście.
A powtórka materiału?
Powtórki materiału no robimy na bieżąco na lekcjach, coś tam w domu zrobię zawsze, na korki pójdę. Na luzie trzeba do tego podejść, co się trzeba, nie trzeba się denerwować.